Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To jest program Ja Katolik na kanale PCh24TV. Witam Państwa. Ze mną dzisiaj nie tylko figura świętego Michała Archanioła, ale i gość specjalny Paweł Chmielewski, znany Państwu doskonale z naszego kanału. Dzień dobry, Pawle. Cześć.
Dzień dobry, kłaniam się, szczęść Boże.
A okazja ku temu, żebyśmy takie specjalne wydanie programu Ja Katolik sobie zrobili, jest szczególna, bo to dzisiaj 10 maja. I zapytają Państwo, 10 maja i co z tego? Wczoraj był 9, jutro jest 11. Jeżeli jakieś uroczystość, święto kościelne było coś ważnego dla Kościoła, to raczej 8 maja, bo przecież wtedy w Polsce uroczystość świętego Stanisława, tutaj 9 maja w Krakowie na Skałce niedaleko biskupi się zebrali polscy, cały czas bez wiernych, bo pandemia. Co takiego się dzieje zatem w kościele 10 maja? No i Pawle, ciebie jako eksperta od niemieckiego kościoła zadam ci to retoryczne pytanie. Co tam 10 maja się dzieje? Bo dochodzą do nas słuchy absolutnie niebywałe, o czym już Państwo mogli słyszeć na naszych łamach, ale powiedzmy to sobie jeszcze raz. Dzisiaj, 10 maja, odbywa się w Niemczech coś, co moglibyśmy nazwać wielkim błogosławieniem homozwiązków. Czy dobrze rozumiem?
Tak jest w istocie, chociaż tak naprawdę ta cała akcja rozpoczęła się już wcześniej, już wczoraj, bo to była niedziela przecież i w niedzielę postanowiono już rozpocząć to wielkie błogosławienie homozwiązków. Rzeczywiście w Niemczech około 100 parafii, 100 wspólnot katolickich, 100 kościołów zdecydowało się manifestacyjnie błogosławić związki homoseksualne, a także związki rozwodników. Generalnie wszystkie takie związki, których zgodnie z nauczaniem Kościoła katolickiego błogosławić nie wolno. No i to wszystko dzieje się przy takiej, powiedziałbym jednak, aprobacie Konferencji Episkopatu Niemiec, która wprawdzie trochę się odcięła, trochę się zdystansowała, ale jedynie od politycznego wymiaru tej akcji, a nie od samej idei, nie od samego pomysłu, żeby udzielać Bożego błogosławieństwa no, grzesznym po prostu, manifestacyjnie grzesznym związkom.
Ale to powiedzmy to sobie wprost, tak żeby nasi widzowie, których zachęcam zresztą do zadawania nam pytań, bo tu przez kilkanaście lub kilkadziesiąt minut z Państwem będziemy, więc mogą Państwo brać udział, komentować i zadawać nam pytania. Oprócz tego, że Państwo oczywiście wspierają nas podczas tego live'a jak zawsze. Powiedzmy sobie dokładnie, jaka była reakcja niemieckich biskupów, bo najpierw długo milczeli, jeżeli dobrze rozumiem, a potem wydali takie oświadczenie, z którego wynika, właśnie biskup Bätzing, szef Konferencji Episkopatu Niemiec, z którego wynika, że właściwie kierunek jest dobry, ale nie teraz, towarzysze, jeszcze nie teraz, to nie jest ta mądrość etapu, może w przyszłości, tak?
Zdecydowanie tak, no trzeba powiedzieć przede wszystkim, że cała ta akcja jest odpowiedzią na dokument Stolicy Apostolskiej z połowy marca, z 15 marca, dokument Kongregacji Nauki Wiary, który zakazał błogosławienia związków homoseksualnych, a raczej przypomniał, że taki zakaz obowiązuje od zawsze w Kościele katolickim, a ten dokument pojawił się nie dlatego, że pojawiła się w Niemczech jakaś właśnie grupka heretyckich księży, ale dlatego, że niemieccy biskupi od wielu już lat proponują błogosławienie związków homoseksualnych, oficjalnie jego wprowadzenie i godzą się na to, żeby księża takie związki błogosławili.
Znaczy przypomniał, że nie wolno.
No i Kongregacja Nauki Wiary postanowiła przypomnieć, że no tak jednak nie wolno po katolicku robić i w efekcie około 100 właśnie parafii powiedziało, nie, my i tak będziemy błogosławić i to jeszcze tak manifestacyjnie.
Czyli to, co powiedział Watykan, było wprost odpowiedzią na niemieckie doświadczenie już.
Zdecydowanie tak, oczywiście tak, nie tylko niemieckie zresztą, bo to samo dzieje się w Szwajcarii, to samo dzieje się w Belgii, to samo dzieje się w Austrii oczywiście, przecież kilka lat temu w Austrii na przykład były takie tęczowe walentynki w diecezji Linz, tam diecezjalna gazetka kościelna ogłosiła, że na walentynki wszyscy mogą przyjść do kościoła i wszyscy dostaną błogosławieństwo, niezależnie od tego, jaki to będzie układ akurat w tym kościele, z kim tam się kto pojawi, każdego się pobłogosławi. No o tym biskup wiedział, więc to też było manifestacyjne. Wtedy jeszcze Watykan nie reagował, no ale od roku 2019 obraduje w Niemczech droga synodalna, a więc taki wielki proces, który ma zreformować jednak całość życia katolickiego w krajach niemieckojęzycznych tak naprawdę. No i tam już do takich rzeczy dochodzi, że Watykan postanowił po prostu zareagować. No ale biskupi niemieccy oczywiście stanęli tak naprawdę po stronie tych buntowniczych księży, bo biskup Georg Bätzing, biskup Limburga i od roku 2020 przewodniczący Konferencji Episkopatu Niemiec, Wydał takie krótkie oświadczenie, że no on uważa, że to błogosławieństwa nie są dobrym narzędziem prowadzenia polityki i właśnie robienia takich manifestacji, no ale z drugiej strony napisał, że rzeczywiście w Kościele katolickim w Niemczech od dawna trwa już dyskusja nad przekształceniem moralności seksualnej, no i że wszyscy są w Kościele mile widziani. No nie mógłby nic innego powiedzieć, bo sam już kilkukrotnie proponował wprowadzenie oficjalnych błogosławieństw związków homoseksualnych. Tak robił on, tak robił wcześniej także poprzedni przewodniczący niemieckiego episkopatu kardynał Reinhard Marx, tak robił również wiceprzewodniczący episkopatu Niemiec biskup Józef Bode. No, mówiąc krótko, zdecydowana większość z tych niemieckich biskupów, którzy w ogóle się wypowiadają w mediach, podobnie biskupów austriackich i podobnie szwajcarskich, uważa, że błogosławienie związków homoseksualnych jest nie tylko dobre, ale też bardzo potrzebne Kościołowi katolickiemu, przynajmniej w Europie i Stanach Zjednoczonych.
Trudno nie odnieść wrażenia, że żyjemy jako katolicy w takim mętliku informacyjno-formacyjnym. Otóż kardynał Marx, o którym wspomniałeś przed chwilą, to jest jeden z najbliższych współpracowników papieża Franciszka, członek tej Rady Kardynałów, czyli takiego pararządu powołanego przez papieża Franciszka po raz pierwszy w historii Rady Ciała Doradczego złożonego z kardynałów dla papieża. Kardynał Marx współpracuje blisko z papieżem. Papież dopuszcza do tego, żeby Kongregacja Nauki Wiary wydała taki, a nie inny dokument. Jednocześnie w kraju tego samego kardynała Marxa dzieją się takie rzeczy, w jego diecezji również. Kardynał Marx powiedział kilka lat temu, że niemieccy biskupi, niemiecki kościół, niemieccy kapłani, niemieccy katolicy nie są filią Rzymu. Rozumiem, że to jest dzisiaj ten 10 maja i już wczoraj rozpoczęte błogosławienia homozwiązków, jakkolwiek to niesamowicie brzmi, absurdalnie brzmi. To jest takie postawienie pieczątki przez biskupa Bätzinga i niemieckie duchowieństwo pod tym sformułowaniem Marksa o tym, że nie jesteśmy filią Rzymu?
Nie powiedziałbym, żeby to była jakaś pieczątka, bo tak naprawdę wokół tej akcji błogosławienia związków homoseksualnych jest strasznie dużo szumu, ale gdy zastanowimy się, co to tak naprawdę zmienia, no to odpowiedź jest jednoznaczna: nic przecież. Tak naprawdę Niemcy nie są filią Rzymu już co najmniej od 50 kilku lat, prawda? Nie byli filią Rzymu w 1968, gdy Paweł VI opublikował Humanae Vitae i zakazał antykoncepcji. Wtedy ani Niemcy, ani Austriacy, ani Szwajcarzy, ani Szwedzi, ani część Francuzów nie byli filią Rzymu, bo powiedzieli swoim wiernym, że jak chcecie, możecie antykoncepcję jednak akceptować, to jest wasza decyzja, waszego sumienia. Niemcy nie byli też filią Rzymu, gdy dopuścili jeszcze za pontyfikatu Jana Pawła II rozwodników w nowych związkach do Komunii Świętej. Nie zrobili tego oficjalnie, ale nieoficjalnie to zrobili. To zrobił przecież także kardynał Walter Kasper wtedy, który dzisiaj jest jednym z głównych teologicznych doradców papieża Franciszka. Nie byli filią Rzymu także wówczas, gdy dopuścili do Komunii Świętej protestantów, a przynajmniej tych protestantów, którzy żyją w związku małżeńskim z katolikiem. Wymusili nawet na papieżu, żeby to zaakceptował w roku 2018. Był wielki spór między Niemcami a Rzymem, czy można udzielać komunii protestantom. Na początku Rzym mówił, że nie, ale potem jednak powiedział, że tak, jak się już tam Marx przejechał do Rzymu i swoje wyłożył, no to Decyzja została zmieniona. No i nie są filią Rzymu także teraz, gdy błogosławią związki homoseksualne, tak jak mówię, robią to od dawna i w Rzymie o tym się wie. I wie o tym nie tylko papież Franciszek, wiedział także o tym Benedykt XVI, wiedział o tym także Jan Paweł II. A Jan Paweł II może najmniej, bo wtedy jeszcze ta cała rewolucja seksualna nie była tak mocna, ale Benedykt XVI zdecydowanie tak. W Niemczech w roku 2010 wspólnoty protestanckie oficjalnie zaakceptowały homoseksualizm i dopuściły to, żeby pastorzy i pastorki mogły żyć w związkach jednopłciowych i wtedy w kościele katolickim postanowiono, jakby, że tak powiem, zaciągnąć, no, przesunąć wajchę i zrobić to samo. I wtedy się to zaczęło, takie błogosławieństwa wtedy już były organizowane i są do dzisiaj. A więc rzeczywiście Niemcy nie są filią Rzymu. Tym, co Watykan rozkazuje, tym, co jest napisane w jakichś rzymskich dokumentach, nikt się nie przejmuje. I to nie tylko Niemcy, ja przywołam przykład bardzo świeży ze Szwajcarii. O tym też mówiliśmy na łamach telewizji naszej PCh24, pisaliśmy na portalu. W diecezji Chur, która była przez wiele lat taką bardzo konserwatywną diecezją, jedną z ostatnich konserwatywnych diecezji w całym obszarze niemieckojęzycznym, pojawił się nowy biskup, biskup Józef Bonnemain, którego mianował tam sam papież Franciszek. I kilka dni po tej nominacji, czy po ingresie nawet, po przyjęciu święceń, był pytany o kwestię błogosławień związków homoseksualnych i powiedział, że on z tym żadnego problemu nie ma. Jak będą jacyś księża błogosławić, to niech sobie tak robią, szczęść im Boże, on nie będzie im w tym przeszkadzał. No a to było też kilka dni po publikacji tego dokumentu Watykanu, a więc papież wybiera biskupa, który potem po prostu pluje na dokument Kongregacji Nauki Wiary. No tak tam jest. To nie jest filia Rzymu. Robią co chcą, mają swoją wykładnię wiary, nawet jeżeli jeszcze w dużej mierze nieoficjalnie, no to w praktyce tak jest. Po prostu tamta wiara katolicka nie jest taką wiarą katolicką, jak mamy w Polsce czy w wielu innych krajach świata.
Pytanie zatem, czy jest wiarą katolicką. Ja Państwu dziękuję bardzo za to, że Państwo zadają tu pytania i komentarze. Za chwilę przejdę do ich odczytywania. Jeszcze pozwolę sobie sam zadać pytanie Pawłowi. Pawle, ty napisałeś książkę o niemieckim kościele, piszesz dziesiątki tekstów na ten temat w różnych mediach. Powiedz, czy wczoraj miałeś okazję zaobserwować jakiekolwiek błogosławieństwo, że ono się odbyło gdzieś w mediach społecznościowych, się tym chwalili homoseksualiści niemieccy, jak rozumiem, nominalnie katoliccy, tak? Że poszli po błogosławieństwo do kapłana, czy jest jakiś, nie wiem, formularz do błogosławieństwa homozwiązków? Mnie, powiem szczerze, bardzo rozbawiła rzecz, którą powiedział jeden z niemieckich kapłanów, chyba biskupów, w zeszłym roku, że dlaczego mielibyśmy nie błogosławić homozwiązków, skoro błogosławimy samochody na świętego Krzysztofa, prawda? No, nie chciałbym być chyba w roli tych ludzi, którym się mówi takie rzeczy i porównuje ich do rzeczy, jaką jest jednak samochód, ale właśnie, czy 9 maja już wtedy, już wczoraj zaczęło się coś konkretnego, czy jednak jest tak, jak pisałeś w jednym z tekstów na naszych łamach, że dużo więcej jest kapłanów, i to, proszę Państwa, proszę zwrócić na to uwagę, że dużo więcej jest kapłanów chętnych błogosławić homoseksualne pary w kościele katolickim, niż chętnych do tego, żeby takie błogosławieństwo przyjąć.
Tak rzeczywiście było przez wiele lat. Były nawet takie przypadki, gdy niektórzy homofilni kapłani ogłaszali się w prasie, że jak tylko przyjdzie do nich jakaś para homoseksualna, oni bardzo chętnie pobłogosławią, no bo na razie ta chęć trafia w pustkę i mało komu chce się być błogosławionym. Teraz chyba jest trochę inaczej. Ta akcja jednak tak bardzo rozdmuchana przez media rzeczywiście jakieś skutki przynosi i już wczoraj było widać, że przynajmniej w kilku, kilkunastu parafiach doszło do takich błogosławieństw. Można było w mediach społecznościowych pod hashtagiem Liebe gewinnt, miłość zwycięża, zobaczyć zdjęcia właśnie pani czy panów, którzy przyjmują takie błogosławieństwo, więc coś tam się już dzieje i rusza, ale tak jak mówię, to naprawdę nie jest nic nowego. W ubiegłym roku na przykład w Bawarii, w samym Monachium, błogosławieństwo dla swojego związku homoseksualnego otrzymał jeden z najbardziej znanych niemieckich muzyków popowych. Przyjechał specjalnie z Australii, mimo koronawirusa.
Czy taki ichniejszy piasek, bo żeby być bardzo na czasie.
Coś takiego dokładnie, taki ichniejszy piasek <laughs> właśnie przyjechał do Monachium i tam w mieście kardynała Reinharda Marxa przyjął błogosławieństwo dla swojego związku. No nikt się nie obruszył, nic się nie stało. W Niemczech to było w ogóle mało komentowane, no chyba Bild Zeitung, czyli ta bulwarówka o tym napisała. O patrzcie, katolicy już też błogosławią homoseksualistów, no i tyle. Nic się więcej z tego nie wydarzyło i teraz jest tak chyba podobnie.
Tutaj jeden z internautów pisze, Adrian V91. Kiedy ostatnio w ogóle ktoś został przez Kościół skutecznie i należycie ukarany za głoszenie herezji? Chyba w poprzednim stuleciu. No bo to poprzednie stulecie to już było stulecie, w którym połowa tego stulecia minęła po Soborze Watykańskim II. Czy ty, Pawle, sobie przypominasz za czasów ostatnich papieży, żeby homoherezja była głośno przez kogoś ukarana, albo jakakolwiek rzeczywiście herezja, jak pyta pan Adrian?
Co do homoherezji, to rzeczywiście jest tutaj pewien problem. Znowu z przestrzeni niemieckojęzycznej można przytoczyć przykład księdza profesora Ansgara Wucherpfenniga, który był rektorem Wyższej Szkoły Teologiczno-Filozoficznej we Frankfurcie. On w roku 2018 został ukarany przez kongregację, przez jedną z watykańskich kongregacji za to właśnie, że proponował błogosławienie par homoseksualnych i święcenia kapłańskie kobiet. Został ukarany i odebrano mu nihil obstat, to znaczy nie mógł już być dłużej rektorem tamtej szkoły. No, ale Niemcy się za nim wstawili w Watykanie i kongregacja się chyłkiem wycofała i był tym rektorem jednak dalej, prawda? Więc takie kary, no były próby, ale skutecznego tego przeprowadzenia już nie. No, na innych polach to się jednak coś zdarza, no nie popadajmy w skrajności. No, zmarły przecież niedawno Hans Küng, do końca życia ksiądz wprawdzie, nigdy nie został ekskomunikowany, no ale jednak już kilkadziesiąt lat temu przecież Jan Paweł II odebrał mu możliwość nauczania katolickiej teologii, prawda? Odebrał mu taką możliwość, więc ten arcyheretyk jednak, który przecież przeczył fundamentalnym dogmatom katolickim, no został jakoś tam ukarany, prawda? Więc to się zdarza, ale chyba coraz rzadziej. No a w obszarze homoherezji to rzeczywiście w ogóle.
Ale co jest takiego W tym nurcie intelektualnym, który każe akceptować grzech sodomski, bo tak przecież nazywa to katechizm Kościoła katolickiego. Ja Państwa z góry przepraszam, bo może być tak, że ten program w ogóle do końca nie dotrwa. My tutaj parę razy powiedzieliśmy słowo Sodoma, powiedzieliśmy parę razy słowo homoseksualizm. Państwo pamiętają, że my mieliśmy z YouTube'em bardzo smutną przygodę, kiedy nam usunął materiały robocze do jednego z naszych filmów. I teraz zdradzę Państwu rąbek tajemnicy. Otóż muszę Państwu powiedzieć, że założyliśmy jeszcze jeden kanał roboczy. Taki roboczy kanał, na którym sobie przesyłamy tylko materiały, żeby nie ucierpiał nigdy ten nasz kanał, na którym Państwo teraz jesteście. I na tym roboczym naszym kanale koledzy przygotowywali kolejny film dokumentalny, który powstaje dzięki Państwa wsparciu. I w tym filmie mamy mówić również o homoherezji w Kościele właśnie. Tam w tych materiałach roboczych do tego filmu pojawił się ten akronim LGBT. I zgadną Państwo, co się stało? Otóż 7 maja YouTube nam na tym naszym roboczym kanale, którego nikomu nie pokazujemy, ten film usunął, a kanał został znowu zablokowany, więc tutaj Ormo czuwa. Ale Pawle, wracając do tego, co się dzieje takiego, że ta sfera właśnie życia, sfera dotycząca grzechu sodomskiego, sfera dotycząca spraw cielesnych, tak bardzo przenika do Kościoła, że to pod tym sztandarem chcą dzisiaj występować biskupi progresywni, a nie pod sztandarem jakichś herezji stricte teologicznych, a nie moralnych.
Rzeczywiście to jest dosyć ciekawe, że dzisiaj główne spory w Kościele katolickim to dotyczą nie tego, w co wierzyć i jak wierzyć, tylko tego, jak żyć, prawda? I co jest moralnie dozwolone, ale wydaje się, że to jest po prostu takie dosyć proste przełożenie rewolucji 1968 roku na Kościół katolicki i próba całkowitego pojednania poglądów katolickich z poglądami społeczeństwa świeckiego, prawda? No bo można powiedzieć, nikt się w świeckim społeczeństwie nie interesuje tym, czy katolicy sobie wierzą, że jest jeden Bóg, czy może jest jednak trzech bogów, prawda, i tak dalej, ale wszyscy się interesują tym, na co katolicy pozwalają, co można robić moralnie, będąc katolikiem. No i tutaj właśnie jest wielkie parcie do tego, żeby to kompletnie zrównać, prawda, czyli żeby całkowicie dostosować katolickie nauczanie do świeckich poglądów. To nie dotyczy tylko homoseksualizmu, dotyczy także rozwodników, dotyczy także teorii gender. Przecież w Niemczech na drodze synodalnej pojawił się także postulat tego, żeby akceptować teorię gender, żeby po prostu akceptować to istnienie wielu różnych płci. To też już jest element przepowiadania, nauczania takiego oczywiście w czarnych barwach w Kościele katolickim w Niemczech. Niedawno główna organizacja świeckich niemieckich katolików, Centralny Komitet Niemieckich Katolików, przyjęła tak zwaną Gender Sternchen, gwiazdkę genderową. Będzie we wszystkich oficjalnych dokumentach dodawać taką gwiazdkę do rzeczowników, żeby pokazać, że płeć jest tylko umowna, że płeć jest tylko konstruktem, więc tam już tak się myśli po prostu. Jeden z takich głównych motorów, które do tego, że tak powiem, <clears throat> prą i które do tego zachęcają, jest fakt, że tak dzisiaj stanowi współczesna nauka.
I w Niemczech jest takie przekonanie, że jeżeli tak mówi nauka, no to po prostu musimy zmienić nauczanie Kościoła, żeby dostosować je do osiągnięć nauki. Nie może być żadnej sprzeczności między twierdzeniami naukowców a twierdzeniami Kościoła katolickiego, prawda? Że to
Naukowcy też mówią na przykład, że zmartwychwstanie nie jest możliwe fizycznie i naukowo, więc to chyba neguje większość podstaw naszej wiary.
To prawda, ale przecież w gruncie rzeczy, no kto tam mówi w tych krajach o zmartwychwstaniu? Protestanci często o tym już nie mówią. Zmartwychwstanie jest tylko pewnym mitem, prawda? Tak też pisze wielu, no takich, no właśnie, trochę jednak jeszcze wyklętych teologów, choćby jak Hans Küng, czy Drewermann, czy Uta Ranke Heinemann również niedawno zmarła. Więc tam też się o zmartwychwstaniu za dużo nie mówi. Raczej Kościół katolicki w tych krajach staje się taką wielką organizacją charytatywną, która służy temu, żeby się jakoś tam kolektywnie umawiać i pomagać, czy to imigrantom, czy komuś innemu. No smutną prawdą jest to, że po prostu wiary tam nie ma. Tam się nie wierzy, wierzy się tylko w jakiegoś ducha chrześcijańskiego, prawda, w ducha ogólnoludzkiego braterstwa. No tak jak to zresztą często słyszymy i z samej Stolicy Apostolskiej, że najważniejsze jest właśnie ogólnoludzkie braterstwo, zmartwychwstanie to jest taka trochę kwestia drugorzędna, prawda, bo najważniejsze jest to, żeby budować braterstwo. No i w tym kościele to się już robi od dawna, prawda, buduje się to braterstwo, a jeżeli cokolwiek tylko temu przeszkadza, coś stoi na drodze, jak choćby na przykład brak akceptacji dla homoseksualizmu, to trzeba to usunąć, tak żeby nie było żadnej niezgodności między właśnie tym ogólnoludzkim braterstwem, ogólnoludzką świadomością, a tym, co się głosi w Kościele katolickim.
Na naszym czacie trwa festiwal odpowiedzi na pytanie, które tutaj nasi koledzy postawili w tytule. Tytuł naszego spotkania brzmi: Swąd szatana w niemieckim kościele to już schizma. Takie pytanie zadawaliśmy sobie już wielokrotnie. Internauci odpowiadają, między innymi Gabriel Paweł czy Bystra 2248, że schizma trwa od dawna, potwierdzają twoje, Pawle, słowa, ale teraz jest pytanie, jakbyśmy przeszli z niemieckiego kościoła i spojrzeli szerzej, z perspektywy Urzędu Piotrowego. Tak spróbujmy sobie wyobrazić, że możemy patrzeć z tych apartamentów papieskich na cały Kościół powszechny. Zadaniem papieża, jednym z jego głównych zadań, oprócz ochrony czystości wiary, jest też ochrona jedności Kościoła. Jak Watykan powinien sobie z taką sytuacją poradzić? Jaka mogłaby być podpowiedź dla papieża Franciszka, według ciebie jako publicysty znającego się na tych sprawach? Co jest w tej chwili ważniejsze? To, żeby utrzymać jedność tych biskupów niemieckich z Rzymem, tą formalną jedność, która się też przekłada na jakąś jednak rodzaj podległości. No, widzimy, że ta notka Kongregacji Nauki Wiary jednak przyniosła jakiś efekt, chyba odwrotny od zamierzonego, chociaż kto wie. Czy może ważniejsza jest właśnie ortodoksja w sprawach moralnych, która i tak nie jest już przestrzegana? To chyba nie jest łatwy dylemat.
Dylemat jest rzeczywiście bardzo trudny i można powiedzieć, że Watykan próbuje coś robić, no jednak po to takie właśnie dokumenty wydaje, żeby jakoś tam jednak ich dyscyplinować, przynajmniej na tym szczeblu formalnym. Mam takie wrażenie, że Stolica Apostolska już dawno, już za pontyfikatu Jana Pawła II, nawet może jeszcze za pontyfikatu Pawła VI, pogodziła się z tym, że w praktyce wiara będzie się zmieniać i wiara się będzie Protestantyzować w tym sensie, że w różnych diecezjach, w różnych wspólnotach co innego będzie nauczane na różne kwestie, zwłaszcza moralne. Z tym się pogodzono, ale przyjęto taką strategię, że nawet jeżeli tak będzie w praktyce, to w teorii udajemy, że jest wszystko w porządku, prawda? I dlatego Watykan wydaje takie pismo, no tego nie wolno robić. No więc biskup Bätzing mówi, no tak, Watykan wydał takie pismo, my je rozumiemy, my je szanujemy, prawda? I wszyscy są zadowoleni. Watykan udaje, że ich dyscyplinuje, oni udają, że trochę słuchają, a potem wszyscy robią dalej to samo, prawda? I podkreślam raz jeszcze, żeby to dobrze wybrzmiało, to nie tylko pontyfikat Franciszka. To się działo już naprawdę wcześniej, co najmniej za Jana Pawła II, jeżeli nawet nie za Pawła VI, choćby przypadek Komunii Świętej na rękę, prawda? No to też była taka praktyka zupełnie szalona, papież ją postanowił jakoś tam zaakceptować, no dlatego właśnie, że to się już gdzieś tam stało, prawda? No, wydaje się, że dzisiaj mogłaby pomóc tylko ekskomunika, prawda? Gdyby jednak papież ekskomunikował tych czołowych herezjarchów, no do czegoś by doszło, ale to byłoby coś naprawdę przełomowego w historii, chyba niespotykanego, bo trzeba byłoby ekskomunikować lwią część episkopatu konferencji Niemiec, także Szwajcarii, także Belgii, także Austrii, także pewnie wielu Amerykanów. Przecież także w Stanach Zjednoczonych mamy tę wielką dyskusję o tym, czy można udzielać Komunii Świętej osobom, które przeczą nauce katolickiej, prawda, na przykład w sprawie aborcji. No i znaczna część amerykańskich biskupów mówi, że tak. Joe Biden, który chce legalnego mordowania dzieci nienarodzonych, może przyjmować komunię. To też pokazuje, że nawet w Stanach Zjednoczonych wiara jest już w różnych diecezjach inna, prawda? Watykan jeszcze za pontyfikatu, jeszcze przepraszam, za czasów, gdy kardynał Ratzinger był prefektem Kongregacji Nauki Wiary, zainterweniował w Stanach Zjednoczonych. Wysłał taką notę, że nie można udzielać tej Komunii Świętej tym, którzy popierają aborcję. No ale znowu, tak napisał kardynał, ale robiono co innego, prawda? To już trwa od lat. Sytuacja dzisiaj jest rzeczywiście taka, że w różnych diecezjach po prostu na świecie wiara jest rozumiana i nauczana inaczej. No i Stolica Apostolska się z tym po prostu pogodziła. Postanowiła, raz to jeszcze powiem, tylko oficjalnie, tylko formalnie utrzymywać jedność, ale pozwalać na to, żeby w praktyce tej jedności w ogóle już nie było.
A jeżeli zastanawiamy się nad tym dylematem, co ważniejsze, czy można to jakoś ważyć w ogóle, ta jedność ortodoksji moralnej, czy teologii moralnej i jedność formalna Kościoła, to zwróćmy uwagę na to, co zrobił Paweł VI, którego wspomniałeś. Paweł VI przecież, kiedy, no mówiąc tak bardzo kolokwialnym językiem, strzeliły focha episkopaty w niektórych miejscach Europy i w Kanadzie na Humanae Vitae, Paweł VI też strzelił focha wtedy. Obraził się, nie wyciągnął żadnych konsekwencji. Minęło teraz 50 lat od czasu, kiedy Paweł VI przestał być papieżem, czy za chwilę minie te 50 lat i mamy do czynienia z totalnym odstępstwem od wiary w tych właśnie krajach. W tych krajach, w których to Humanae Vitae zostało jeszcze wtedy przyjęte, albo przynajmniej nie oprotestowane oficjalnie przez kler, jak chociażby tutaj w Polsce za prymasa Wyszyńskiego, mamy tutaj jednak cały czas do czynienia z jakoś tam żywym kościołem, a jeżeli chodzi o Polskę, no to wręcz bardzo żywym na mapie dzisiejszego zachodniego katolicyzmu, więc wydaje się, że to wyciąganie konsekwencji wobec biskupów przez papieży no nie zostało ustanowione w kościele tylko po to, żeby gdzieś tam papież mógł z góry się srożyć, że on jest najważniejszy, ale raczej zostało dla dobra ogólnie Kościoła ustanowione. Zapytamy kolejny raz internautów, co sądzą o tym, o czym my tutaj rozmawiamy. Tai Sky pisze, że 10 maja 2001 roku o godzinie 19 to jest oficjalna data i czas schizmy niemieckiej. Rozumiem, że chodzi właśnie o to, że właśnie dzisiaj o tej godzinie mają być te tłumy homoseksualistów przychodzić do niemieckich kościołów i tam prosić o błogosławieństwo takiej pary. Swoją drogą ja się zastanawiam, jak do tego mógłby podejść episkopat kraju sąsiedniego, takiego jak Polska. Czy nie wiem, czy ty, Pawle, się kiedyś nad tym zastanawiałeś, bo przychodzą tacy na przykład pobłogosławieni w niemieckim kościele dwaj homoseksualiści, którzy są Polakami, ale poszli do tamtego kościoła i mówią księdzu, że oni są małżeństwem de facto. Oni mają ślub kościelny, bo sądzę, że takiego sformułowania zaczną używać, mimo że formalnie tak oczywiście nie jest. I co taki polski kapłan ma w takiej sytuacji zrobić? Do kogo ma się zwrócić?
No problem rzeczywiście jest ogromny i wrócę tutaj znowu do kwestii komunii na rękę, która też przecież w Polsce i długo nie było, a nagle się pojawiła. Pewnie także dlatego, żeby dorównać właśnie do tej rewolucji, która już na Zachodzie przecież zaszła i także w Stanach Zjednoczonych. No tutaj może być podobnie, tym więcej, że gdy otworzymy sobie dowolny portal czy dowolne czasopismo katoliberalne, no to tam widzimy już na każdej niemal stronie jakąś afirmację ideologii LGBT. Mówi się wprost zupełnie o tym, że u nas trzeba robić to samo, prawda, że trzeba i akceptować aborcję i LGBT i tak dalej, więc jest już duży ruch katolicki, przynajmniej nominalnie katolicki w Polsce, który te wszystkie postulaty przyjmuje, więc ja bym się obawiał nawet czegoś jeszcze innego, nie tylko tego, że przyjdą do jakiegoś w Polsce księdza osoby, które zostały pobłogosławione za Odrą, ale że i w Polsce będą takie błogosławieństwa, bo nawet jeżeli jeden z drugim zwykłym księdzem, który różne listy publikuje jeszcze nieoficjalnie, nie mówię o tym, że błogosławią związki homoseksualne, kto wie, co się tam gdzieś dzieje po parafiach. Może być tak, że w jakimś tęczowym duszpasterstwie, a są przecież takie w Polsce już też, no dochodzi do takich ekscesów, prawda? Więc tutaj zdecydowanie polski episkopat powinien reagować, troszcząc się zarówno o zbawienie katolików i biskupów nawet w Niemczech, jak i o zbawienie w Polsce. No bo jeżeli mamy taką sytuację, że widać, że w części Kościoła katolickiego wiara jest wykładana inaczej i nikt tak naprawdę nie reaguje, to się jest straszne zgorszenie, prawda? Potrzeba kogoś, kto powie głośno, tak nie wolno, prawda? Non possumus, nie możemy tego zaakceptować. No, mówi o tym może biskup Schneider gdzieś w Kazachstanie, prawda? Mówi o tym arcybiskup Lenge i tak dalej, i tak dalej, no ale trzeba jednak, żeby polscy pasterze też o tym powiedzieli i nam Polakom przypomnieli, że to tak nie jest, że to nie jest tak, jak wam się wydaje. Tym więcej, że mówiłeś o tym, że w Polsce biskupi odrzucili Humanae Vitae, to prawda, ale ludzie jednak nie odrzucili. Przepraszam, polscy biskupi przyjęli Humanae Vitae, ale Polacy właśnie odrzucili, prawda?
Przyjęli.
W praktyce przecież grzech antykoncepcji jest szalenie rozpowszechniony, widać po tym, ile się rodzi dzieci, więc mamy te same problemy, nawet jeżeli nie są jeszcze tak ujawnione w sensie formalnym, no to one już gdzieś podskórnie są i to często myślę nawet głęboko, więc kto wie, czy nie przyjdzie taki moment, może ze zmianą władzy, gdy zmieni się też otoczenie prawne, że to się wszystko nagle ujawni, prawda? I do nas ta homoherezja się wleje, trzeba się na to przygotować i trzeba temu zapobiec, właśnie jasno wytyczając, gdzie są granice ortodoksji.
A po to, żeby przypominać Kościołowi całemu świętemu, którego częścią jest każdy z nas, i Paweł, i ja, i wszyscy nasi odbiorcy, jak mniemam, żeby przypominać, gdzie jest ortodoksja, gdzie jest prawda, zostali właśnie ustanowieni biskupi. W Niemczech ten mechanizm się zepsuł. W Polsce to jest być może melodia przyszłości. Po to istnieje PCH24.pl, po to istnieje nasza telewizja, po to istnieją nasze media, abyśmy my zawsze zgodnie z dokumentami Kościoła, z magisterium tegoż Kościoła, przypominali to sobie sami. W momencie, kiedy polscy kapłani zajmują się nierzadko innymi rzeczami, bo wiemy, że w Polsce nadal mamy przecież to szczęście, że bardzo wielu bardzo pobożnych, ortodoksyjnych księży jest, naucza, może oni są mniej widoczni medialnie, a ja chciałbym zakończyć to spotkanie komentarzem nie z naszego live'a dzisiejszego, ale z Facebooka pani Sylwii Spurek. Pani Sylwia Spurek nie ma nic wspólnego chyba z Kościołem niemieckim tym bardziej nie, ale pani Sylwia Spurek zrobiła sobie zdjęcie, jak jadła wegańskiego hot doga z Orlenu. Nie muszę Państwu przypominać, że trwa cały czas dyskusja na temat zdjęcia innego lewicowego polityka na Orlenie i to, że jadł w piątek wegańskiego hot doga, co może oznaczać, że tradycja jest jednak silniejsza nawet od marksizmu, co daj Boże. Ale czym się zajmują polscy duchowni? Otóż Grzegorz Kramer pisze na tym Facebooku tak: ja nie jadłem, w domyśle tego wegańskiego hot doga, ale nie rzucam kamieniami. Nie wiem, czy produkcja tych hot dogów ciągle podgrzewanych jest ok dla klimatu. Podejrzewam, że samo wyprodukowanie tej parówki jest bardzo nie okej. I moment, w którym księża zajmują się takimi sprawami w mediach, jest tym momentem, w którym my przypominamy Państwu o tym, że PCH24 można wspierać, a nawet należałoby, żeby świeccy polscy katolicy mogli przypominać sobie nawzajem, co w Kościele jest naprawdę rzeczywiście ważne, co jest zgodne z magisterium, odwiecznym magisterium Kościoła, na które zawsze się tutaj powołujemy. Bardzo dziękuję Tobie, Pawle, za wizytę w naszym krakowskim tym razem studio, nie warszawskim, a Państwa serdecznie pozdrawiam, dziękując za uwagę. Szczęść Boże.